Witam Was bardzo serdecznie w ten piękny dzionek. Kolejny zestaw z Ideas, który nam wyszedł, a dokładnie zestaw z Van Goghiem jeszcze na dobrze nie zagościł na półkach, a tu proszę, w sieci, a dokładnie w pewnej amerykańskiej sieci sklepów pojawił się już kolejny zestaw z tej serii, który możemy w końcu podziwiać i zobaczyć, jak on wygląda, ale i też grupa PETA postanowiła ruszyć na wojnę z firmą Lego. Przyjrzyjmy się w takim razie, o co chodzi w tych dwóch bardzo ciekawych sprawach. Na sklepowych półkach w Stanach pojawił się bardzo ciekawy zestaw serii Lego Ideas. I nie, nie mówię tutaj o Van Goghu, który pojawił się parę dni temu w oficjalnej sprzedaży, ale mowa tutaj o zestawie, który miał dopiero się pojawić w sierpniu w oficjalnej sprzedaży. A mowa tutaj o zestawie Jazz Quartet, kolejnym zestawem z serii Lego Ideas, który miał ujrzeć światło dzienne już z dniem pierwszego sierpnia. Cena, jaką trzeba za ten zestaw zapłacić, jest to dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów i dziewięćdziesiąt dziewięć centów, co daje nam kwotę, którą będziemy musieli w Polsce zapłacić około czterysta osiemdziesiąt złotych za to cudo. Sam zestaw zawiera tysiąc sześćset sześć elementów. Z klocków, które znajdujemy w tym oto pudełku, możemy zbudować taki oto bardzo ciekawy kwartet jazzowy. Co ciekawe, co teraz widzimy na samym starcie, jest to zestaw, który możemy składać całą rodziną, bo znajdują się w nim aż cztery instrukcje i każda osoba może budować osobny segment. Zresztą widzimy na tyle tego pudełka mamy zaprezentowane, że zestaw możemy sobie podzielić i rozdzielić każdego muzyka osobno, co daje nam bardzo ciekawe możliwości budowy. Co do samego odwzorowania tego setu względem pierwowzoru, jest to dobre odwzorowanie. Projektanci Lego wspomnieli tu niektóre detale, które były w pierwowzorze tego setu, między innymi została zmieniona scena z kolorów ciemnych na jasne. Bardzo fajnie się to prezentuje pod względem stylistycznym. Tyle o samych klockach, ale czy ten set jest warty tego wszystkiego? Też musicie ocenić sami, obserwując różne fora internetowe, potem jak pojawił się ten leaks w necie, odczucia odnośnie tego setu są bardzo mieszane spośród Lego fanów. Niektórzy spodziewali się czegoś ciekawego, interesującego, to będzie zrobione i to, co zobaczyli w ostateczności, ich zawiodło dość mocno. Czy moim zdaniem ten zestaw jest fajny? Jest to zestaw skierowany tak naprawdę do określonej grupy ludzi, którzy po pierwsze lubią muzykę jazzową, lubią klocki Lego. Na pewno takie osoby są w tym świecie. Osoby, które lubią piękne wykonanie klocków Lego, bo nie okłamujmy się, to jest taki set stylizowany pod piękną bardzo budowlę, którą sobie stawiamy na półce, obserwujemy sobie, coś a la Titanic, a la fortepian z klocków Lego. Również te sety są w takim kierunku skierowane, gdzie nie mamy dostawać zestawów zabawowych, ale stricte zestawy prezentacyjne. I ten właśnie ten zestaw jest dobrym zestawem prezentacyjnym, który sobie na półkę stawiamy, obserwujemy się to, co nim dostaliśmy i jak on się prezentuje. Jest to ciekawa stylistyka naprawdę, bo stylistyka, którą tutaj Lego daje nasze ręce, jest naprawdę ciekawa na maksa i jestem ciekaw, jaka będzie sprzedaż ostateczność tego zestawu. Czy to nie będzie powtórka tego, co mogliśmy zobaczyć z zestawem Buda Adidasa, który również był skierowany pod specyficzne grono kupujących, którzy ten zestaw mogli sobie zakupić, złożyć go w późniejszym czasie, postawić na półce. Czy to nie będzie po prostu podobna topa, jaką Lego zrobiło w wypadku buta Adidasa, bo nie okłamujmy się, but Adidasa był zestawem, który nie sprzedawał się zbyt dobrze na rynku i bardzo szybko wylądował w bardzo niskich cenach.
Poza tym klocków, które tutaj znajdujemy, pod względem pomysłu, jak dla mnie cena pokrywa się stuprocentowo, znajdujemy tu całą masę użytecznych klocków, które będziemy mogli sobie w późniejszym czasie wykorzystać w przypadku tego zestawu Jazz Quartet do różnych budowli, które będziemy sobie budowali w naszym Lego mieście, świecie, co będziemy sobie chcieli z tym zrobić. Najzabawniejsze jak dla mnie tak w tym wszystkim jest to, że Leaks wyszedł z pewnej sieci sklepów, gdzie oni to wystawili po prostu na swoje półki sklepowe. Wow, naprawdę. Tego bym się nie spodziewał, bardziej bym spodziewał, że pojawi się na stronie Lego przypadkiem zdjęcie tego zestawu, a tu proszę, taka niespodzianka. No cóż, nie pierwszy raz i nie ostatni. Czy kojarzycie taką organizację jak PETA? Jeżeli nie, to już mam śpieszę z wyjaśnieniem, cóż to jest. To organizacja, która zajmuje się prawami zwierząt na całym świecie. Będziecie zadać sobie pytanie, czemu to zagościła nagle taka organizacja? Już wam spieszę z wyjaśnieniami, dlaczego, co, jak tu się wydarzyło. PETA na łamach pisma Daily Mail postanowiła skrytykować Lego za wydanie sielankowej farmy i całej serii farma, w której zwierzątka żyją sobie w pięknej w harmonii z farmerem. Mają przeróżne miejsca, w których mogą się bawić, między innymi płotko mają świnki, krówki mają czochrać, przy którym mogą się dobrze bawić. I wszystko to jest tutaj tak pięknie zaprezentowane, a w rzeczywistości tak sielankowo nie jest i cały przemysł mięsny to jest zło w czystej postaci wcielone. Powinno być to nieprezentowane w ten sposób jak farma, bo to spacza myślenie dzieci. No. Także tego. Powiedzmy sobie jedną rzecz szczerze. Tak naprawdę w wypadku takich innych teorii, które firmy wysnuwają, jest to znowu po pierwsze szukanie czystego rozgłosu, które sobie może PETA zrobić, krytykując tak naprawdę dużego producenta zabawek, a drugie szukanie tak naprawdę dziury w całym, bo wymyślanie jakichkolwiek teorii do produktu, który tak naprawdę ma być dla dzieci, jest jak dla mnie jak zwykle skończonym idiotyzmem, który tutaj został nam zaprezentowany. To, że w normalnym życiu na różnych farmach nie bywa tak sielankowo dobrze, o tym wszyscy wiedzą dorośli, że tak jest i akceptujemy to albo nie akceptujemy tego. To jest tak naprawdę nasza wolna wola, ale czy dziecko musi być już skażone tym wszystkim, że o, farma to już to zło, że krówki to nie kończą tak dobrze, jak nam się wydaje, że nie mają takiego sielankowego życia. No nie, bo dziecko i tak, i tak tego nie zrozumie. Dziecko będzie tu widziało zabawkę, prawdziwą krówkę, plastikową świnkę, którą będzie się dobrze bawić i tworzyć sobie swój własny świat, który tutaj mamy. I dopisywanie do tego jakichkolwiek teorii spiskowych, że to jest zło, jest po prostu idiotyzmem. I tak to najprościej trzeba nazwać w wypadku tego, co tu nam zostało przedstawione przez tą pewną organizację. Sama PETA również wystosowała list Lichtensteina, w którym domaga się zmiany nazwy z farma na sanktuarium dla zwierząt. Jak dla mnie może PETA by zajęła się czymś bardziej realnym i może jednak zadbała o to, żeby zwierzęta w tych farmach hodowlanych były lepiej traktowane, a nie zajmowała się plastikowymi zwierzakami, bo tak wiadomo jest łatwiej, a zadbać o coś realnego to już jest zdecydowanie o wiele, wiele większy problem.
który wymagał o wiele większego wysiłku, który trzeba było w to włożyć. No i to tyle z bardzo ciekawych informacji, które pojawiły się w LEGO świecie i nie tylko w LEGO świecie. Co o nich myślicie, piszcie w komentarzach, a jak na razie dzięki wielkie za dzisiaj i mam nadzieję na jeszcze większą ilość takich dziwactw w ciągu tego tygodnia. Na razie!